Witamy na kolejnym odcinku
Serii Hardkorowy Staś.
serii Hardkorowy Staś Stopaczixx kropka P L. Dzisiaj...
A wtedy mówiliśmy hardkorowy Staś, czy nie?
W... Nie, wtedy nie.
<laughs> No to na pierwszym, na pierwszym.
Ale to... No ale pierwszym nieoficjalnie drugim. Tutaj jesteśmy w jakiejś wiosce na Podlasiu. Tutaj mamy taką ruderę. Musimy się na niej dostać. Pierwsze wyzwanie jest takie, że tutaj jest płot.
Podejrzany.
Musimy... Musimy jakoś wejść.
Musimy przestawić tą siatkę.
No. Albo spróbować się przeczołgać, ale tutaj mogą być kleszcze.
Nie wiem, przerzucił siatkę. Zobaczmy, żeby się nie obwiązywała.
To jest taka dziura.
O, już możesz.
Dobra. Jaj.
Ją. Pokonaliśmy pierwszą przeszkodę.
Teraz druga przeszkoda.
Teraz druga, ogród. Zabójczy ogród pełen takich trap i pułapek. W każdej chwili możesz wpaść do jakiejś dziury. O, może będzie kwietnik.
Niedokończona budowa po prostu.
Jest jakiś kwietnik? Chyba nie ma kwietnika.
Tu są pszczoły.
No, kwietniki to są takie zarąbiste pająki.
Tu jest gigantyczna dziura.
Hmm. To są te pułapki znane. To są pułapki na przechodniów.
Tam już jest jakiś normalny dom i tutaj też jest normalny dom. Wszystkie wyglądają tak samo.
Może, że pod tym na przykład, nie wiem, jest coś niebezpiecznego, więc nie dostali yy, pozwolenia na budowę.
Wchodzimy.
Ale już zaczęli budować, tak czy siak.
Albo po prostu skończyły im się fundusze, bo wszystkie materiały podrożały.
Bo gdyby czekali... No nie, bo to jest jeden z tych seryjniaków, takich samych jak wszędzie indziej.
Ale grzyb. Nie rozwalaj domu.
Jak zobaczyć tego filmu.
O, tutaj rosło drzewo akurat.
A on jest chyba zrobiony w stu procentach i co jest, no?
Ktoś wyciął.
To jest...
Ktoś tu się bawi. Tutaj wyrzucają śmieci. O, tam ktoś...
Ejo!
Gonią nas budowlańcy. Zapraszamy do obejrzenia e, odcinka wchodzi, z Tymkiem wchodzimy na budowę i gonią nas budowlańcy. Oraz oczywiście zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie więcej takich debilnych filmików. <laughs> Albo lepszych nawet. Dobra. Schody. Nie, dobra.
Co tam?
Najpierw zobaczmy pierwsze piętro.
Ja bym poczekał najpierw, aż odjadą tamci. A nie, już odjechali. Czy jeszcze nie?
Właśnie odjeżdżają.
Dobra.
Będzie lepiej nawet jak nas zauważą. Tam ktoś tutaj zrobił fortecę. Stalaktyty, co jest?
Ej no. Ej, co jest? Coś zrobili. To tam pewnie nie ma dachu.
Mogę włączyć latarkę.
Nie, będzie kanał na YouTube'a. Tu też są takie stalaktyty małe.
Nic tu nie ma.
Ale tam są zarąbiste.
My też nic ciekawego.
Oprócz stalaktytów.
Tylko takie piwniczne... Ale piasku tutaj jest. Są takie piwniczne okienka. I jeszcze jedne drzwi są. Tutaj jakieś zabawki. A to jest takie też jakieś pomieszczonko. Głupie. Tam już są normalni ludzie mieszkają. Dobra, wyjdźmy. Może.
Tam? O, tędy też można.
No, tutaj są takie schody, chcieli zrobić sobie ładne. Tutaj w ogóle są pienie drzew.
No to tak. A, bo to chyba... Bo to jest garaż to był. Tam gdzie byliśmy, to jest garaż.
No to jest nowe.
Bo to jest dla dwóch osób, dla dwóch rodzin. I tamten, tam gdzie my byliśmy, to jest garaż dla tej właśnie tej, której teraz jesteśmy. Bo tam ci chyba też będą byli schody.
Tutaj jest, tutaj już jest dach tego normalnego budynku. Ale mają słabo, ciągle im za oknem jakieś menele siedzą. O, a tu są te schody, które widzieliśmy.
No.
Tutaj są dalsze schody. Nie wyglądają na zbyt stabilne, ale są metalowe.
Wow, ale fajne.
Wchodzimy. Mają taki, no mają trawy na dachu.
I M Q. No. To jest ekologiczny dom, mają mek na dachu.
Taki ogród sobie zrobili. Właśnie ekologiczny ogród.
O!
Jakiś chłop.
A tu masz yy, ten, akumulator, no.
Geocache, akumulator. Jo.
Wspomniałem, jak się mówi na to.
Tak jak jakiś mieszkańcy robią sobie składzik drewna. Dobra. W sumie nic więcej tu nie ma. Chyba że jeszcze po drugiej stronie tej ściany coś jest.
To właśnie tam jest jeszcze ten dom drugiej rodzinki. Jakby.
Aha, to jest styropian.
No, zrobiony z styropianu zaraz to wygląda.
To są okna. Pod nami piwnica, tam jakiś normalny dom. Okej.
Ściany w stylu betonowym, a ściany zewnętrzne w stylu, stylu styropianowym.
Tak, tam jeszcze jest dalej wejście.
No tam jest ta drugorodzinny dom, bo to jest dwurodzinny dom.
Aha, no. Tam pewnie będzie dokładnie tak samo.
No pewnie tak.
Ale zobaczmy, może znajdziemy jakieś ciekawe znalezisko.
Na przykład geocache, którego wcześniej nie odkryliśmy przed tym tamten.
Tam już byliśmy. Nie, tu nie ma geo. Tu nie ma geocache'a, przynajmniej nie ma. Open catching. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj już jest trochę gorzej. O, ale mają też...
No właśnie tu jest garaż tej drugiej.
Weźmy no właśnie najpierw na niższe piętro. Tutaj też mają takie coś. Stalaktyty. To jest ogólnie śmietnisko okolicznych mieszkańców.
No.
Jakaś stara sofa. Zabawki.
Wyrzucają okna.
Sprężynuje. Tam jest to, to samo pomieszczenie. I tutaj, w którym jest jakaś opona. I tutaj będzie pewnie też tak samo.
O nie, tutaj jest dalej. Tak, tam tak było?
Yy, tak, no to, to właśnie to jest ze stalaktytami. W drugą stronę.
Ale...
No to to sami.
To jest... Nie, tutaj jest trochę inaczej. Tutaj nie było czegoś takiego.
Była ta wnęka.
Ale...
Ta wnęka tam była.
To było też. Takie zasypane ziemią. A, bo tutaj były takie drabiny postawione.
Tak, no. Tam były te palety.
Tutaj jakieś elektrośmieci. Czy zobaczmy coś tutaj. Kocham Kamila! Michał! Michał i Wiki.
Kocham Kamila.
Kochają Kamila. I tutaj jakieś krzesełko sobie leży. A tam jest też wejście.
Ja bym zrobił zdjęcie tego.
Już mamy na filmiku, nie trzeba.
Kocham Kamila.
Dobra, wchodzimy.
Dajesz, ludzie, dajesz.
Jesteśmy. I też jest dom. Okno, mieli duże okna. Tutaj był balkon. Byłby.
Milena, jestem z nią. Spaceru? Na, na spaceru. Spaceru? Przecież to jest T. Spaceru. Albo spacerku?
Dobra. Musimy wygrawerować tutaj napis stopaczixx kropka p l.
O no.
Zrobię pauzę. Dobra. Napisaliśmy.
To jest Stopaczixx kropka P L.
stopaczixx kropka p l.
Zacząłeś od nowa, musisz połączyć.
Czemu?
No, chyba, że musisz dwa konta chyba.
No, no tak, no połączę.
Uff, bezpiecznie.
Hardkorowy staj.
<laughs> Karka robi.
Czas na, czas na tytułowe, tytułowe zdarzenie. <laughs> Dobra, wspinamy się na to.
No. Moglibyśmy.
<laughs> Przydałby się taki Kamil. Bardzo zwinny.
Bardzo zwinny i wysportowany, generalnie był drugi na wyścigu.
Bardzo zwinny zawodnik. Zazdrości byłbym takiej kondycji. O, tutaj mieli mieć jakieś rury.
O no.
Dobra. To chyba na tyle w tym odcinku. Już cały dom zobaczyliśmy.
Możemy znaleźć jakąś inną ruderę po drodze.
No możemy. Na następny odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę albo w dół, żeby zostawić komentarz, bo to jest bardzo ważne, chociażby jakiś beznadziejny, na przykład ok.
Albo kto pytał.
No właśnie. No i żeby subskrypcja to jest ważne. No dobra, do następnego odcinka. Hejo.